Trudno jest cokolwiek powiedzieć. Pamiętam jeszcze czasy stanu wojennego i komunizmu. Byłem ponad trochę pięćdziesiąt lat. Zresztą byłem zamknięty przez Służbę Bezpieczeństwa. Swego czasu zorganizowałem protest na Poczcie Polskiej w Gdańsku, bo pobili pana Rulewskiego, członka Solidarności, wysokiego członka Solidarności. Dzisiaj jest mi wstyd po prostu za tych ludzi, którzy nic nie potrafią zrobić w kraju, w którym jest tyle krzywdy. Ja mogę stracić wszystko, ale chcę, żeby po prostu opinia publiczna wiedziała jedno, że jest wielu ludzi przy władzy, którzy nie zasługują na to, żeby być. Pięknie tylko mówią, a efekt jest taki, że cierpią na tym poszczególni ludzie, konkretni ludzie. Pół biedy, jeżeli jeszcze cierpi na tym jakaś tam grupa inwestycji, i jakieś inwestycje, jakieś po prostu. Ale najgorsze jest to, że cierpią pojedynczy ludzie. Ja dwudziestego piątego marca mam licytację. Nie wiem, jak to licytacja się skończy, prawdopodobnie stracę majątek, może jeszcze miał, może jeszcze będę miał długi. Nie chodzi o to. Ale jeżeli tacy ludzie tolerowani są przez pana prezydenta, bo panu prezydentowi mówiłem, jak był w Koszalinie wyborów, żeby pozbyć się tego typu ludzi. Jeżeli moja małżonka w desperackim synu jedzie do pana premiera i rozmawia, żeby tego typu ludzi nie było przy władzy. Już nie mówię o naprawie, bo po prostu prawdopodobnie nie są zdolni tego naprawić. Nie mają zielonego pojęcia. Prawdopodobnie pójdą z hasłem przede wszystkim gospodarka. Po prostu za komunizmu przynajmniej wiedziałem, gdzie jest wróg. W tej chwili ludzie, którzy rzekomo po prostu budują wolny kraj, obywatelom wbijają sztylet w plecy.
Całe życie pracowałem, nigdy niczego nie dostaliśmy, dorabialiśmy się od zera. Prowadziliśmy firmę, udzieliliśmy się społecznie, drukowaliśmy pisma podziemne dla wolnej Polski. A dzisiaj ci ludzie mówią, kry, kry, kryją się za prawem, ci najwyżsi, bo do tych nie mam pretensji, do takich Gawłowskich doktorów, profesorów, ale do tych, którzy po prostu udają, że nie widzą i chowają się za prawo. Ludzie bez sumienia. I ostrzegam tylko po prostu młodych ludzi. Młodych ludzi, którzy chcą wiązać po prostu przyszłość z tym krajem. Żeby mieli oczy otwarte. Ja nie wiem, co z sobą zrobię. Nie wiem. Nie wiem, jak długo wytrzymam, bo moje zdrowie i psychika jest u kresu wytrzymałości. Nie liczcie na tych ludzi. Bądźcie bardzo po prostu sceptyczni wobec tych pięknych obietnic, słów, dziennikarskich artykułów. Trzeba uważać, bo po prostu można w życiu się napracować po prostu i państwo, instytucje tego państwa nie gwarantują bezpieczeństwa funkcjonowania. Na to trzeba zwrócić uwagę. Nie wiem, co będę robił. Nie wiem, czy będę w stanie cokolwiek robił. Jestem po szpitalu. Nie wiem, może jak pan Kluska będę barany hodował. Dziękuję bardzo.